2 lata temu Jan Paweł II oficjalnie został świętym. Z tej okazji 1 maja odbyły się uroczystości dziękczynne za dar kanonizacji Jana Pawła II. Po nabożeństwie w kościele świętej Katarzyny ulicami miasta przeszła procesja w kierunku Jeziorka Miejskiego.
Ja myślę, że no, tyle co Kętrzyn robi, jeśli chodzi o Ojca Świętego, to ja się nie spotkałem z tym żadnym powiatem, który by tyle robił. Ja mówię, i to nie są moje słowa, bo znam ludzi z całej diecezji i wiem, że naprawdę u nas się bardzo dużo robią. Ludzie są zaskoczeni, jak wjeżdżają do Kętrzyna, flagi, transparenty, te po prostu banery mówiące o Ojcu Świętym, tylko nie teraz, ale też przy innych okazjach. Także myślę, że naprawdę, jeśli chodzi o Kętrzyn, to ten Ojciec Święty jest przywoływany bardzo często, dlatego że no, często burmistrz nawiązuje do nauki Ojca Świętego. No, sam mnie prosił o to, żeby się postarać o wszystkie dzieła. No to myślę, że te dzieła ma i on gdzieś tam sobie w ciszy, gdzieś tam sobie studiuje. Stąd te czasami zaskoczenia i myśli, które czasami człowiek już by zapomniał, ale one są przywoływane. I myślę, że naprawdę jest z czego czerpać. My się ślizgamy tylko cały czas po powierzchni, bo naprawdę jest tam wiele bardzo ciekawych treści, dlatego też każdy rok może być kolejnym jakimś takim dodaniem kropelki do tego, żebyśmy tą naukę Ojca Świętego, żeby tą postać zgłębić, żeby go lepiej poznać i bardziej go kochać, no bo człowiek nie kocha tego, kogo nie zna. Musimy się poznać, żeby pokochać. Tak samo i tutaj. Możemy Ojca Świętego pokochać wtedy, kiedy Jego poznamy, Jego naukę, Jego cały pontyfikat.
W amfiteatrze odbył się koncert dziękczynny, a na scenie zaprezentowali się laureaci Festiwalu Piosenki Papieskiej.
Mam na imię Tereska, Święty Duch we mnie mieszka. Chociaż mam niewiele lat, chcę uratować cały świat i straszne grzechy i zło. Z Jezusem pokonam to. Pokonam to Jego miłością, będę je sto, jak kwiatki wiosną. Mała Tereska, dziewczyna niebieska. Mała Tereska, dziewczyna niebieska. Mała droga ta, niebieski kolor ma.
Idziemy po śladach Tereski na drodze, co ma kolor niebieski. Mała Tereska, dziewczyna niebieska. Mała Tereska, dziewczyna niebieska. Mała Tereska, dziewczyna niebieska. Mała Tereska, dziewczyna niebieska. Mała Tereska, dziewczyna niebieska.
Dziękuję Ci za to życie, które dałeś mi. Dziękuję Ci za te wszystkie noce i dni. Hojny jesteś tak, stworzyłeś dla nas ten piękny świat i wszystko oddałeś nam. Podziękować Tobie, Boże, chcę za to wszystko, co mam. Dziękuję Ci, że Jana Pawła dałeś mi. Już dobrze wiem, że jego nauk słuchać chcę. Hojny jesteś tak, stworzyłeś dla nas ten piękny świat i wszystko oddałeś nam. Podziękować Tobie, Boże, chcę za to wszystko, co mam.
Hojny jesteś tak, stworzyłeś dla nas ten piękny świat i wszystko oddałeś nam. Podziękować Tobie, Boże, chcę za to wszystko, co mam.